Witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszego maratonu pierwszej klasy. Tym razem odcinku o nazwie Prześladowanie. Zapraszam. Ale mi włoski odrosły, co dzieciaczki, no nie? Mówcie mi, jaki jestem piękny, jak mi włoski odrosły.
To pierwsza klasa jest.
Jest środowe popołudnie. Klasa może w końcu dać upust swojej energii podczas zajęć WF-u. Nie musi przejmować się niemiecką gramatyką czy związkami chemicznymi.
Ale wpływem niemieckiego kapitału na polską politykę to zawsze powinni się przejmować.
Beata? Beata, chodź tu do nas. No z życiem, z życiem. Beata, to jest WF, nie matematyka. No ale widzisz, że już prawie, już nabiegasz dobrze, tylko odbij się jeszcze później. Spróbuj jeszcze raz. Mocniej.
Nienawidzę WF-u. Mam odruchy wymiotne, jak już wchodzę na tą salę. Jeszcze na dodatek wszyscy się ze mnie śmieją.
O, przypomina mi się mój WF z gimnazjum. U mnie w szkole to było tak, że my w zasadzie nie ćwiczyliśmy, nie rozciągaliśmy się, nie podciągaliśmy, nic takiego nie było na WF-ie u mnie. U mnie WF polegał na tym, że pan wchodził od WF-u, rzucał nam gałę i miał takie, dobra, grajcie. Może was zaskoczę, ale ja nigdy nie umiałem grać w gałę. To może być jeden z tych powodów, dlaczego byłem nielubiany. Innym powodem może być to, że w szatni łapałem kolegów za pośladki. Ale nie, wydaje mi się, że mnie nie lubili dlatego, że w gałę nie umiałem grać.
Beata porusza się jak słoń. Naprawdę nie mogę czasami na nią patrzeć. Nie można brać jej na poważnie.
Energicznie, mocno. Mocno. Kurczę, no postaraj się mocniej, no. Ty nie chcesz, czy co się dzieje z tobą?
Ernest nie może już tego znieść i postanawia pomóc Beacie.
Ernest, pomóż jej, po prostu podnieś ją i rzuć ją przez tą kozła.
Cały czas się tego...
Proszę pana, ja jej pomogę.
Dobrze.
Chodź.
Podpowiedz jej.
Pomyśl tylko o jednym. Musisz się mocno rozbiec. Wtedy już wszystko będzie okej. Patrz.
Widzisz? No przecież skakałaś to, no. No, dawaj.
Dasz radę.
Mocno. Mocno się wybij tutaj. Hop. Hop. No.
Nie wygląda, żeby to z niej nabijał. Czemu w ogóle pomaga? No nie wiem.
No naprawdę, już to nie komentuję, bo to jest po prostu zbyt okrutne.
Okrutnik, no.
Ten odcinek mocno się zaczął.
Beata, po prostu musisz... Beata!
Nie, tak to się kończy. Dobrze.
Chciałem tylko pomóc.
Dobrze.
Ja nie chciałem jej zranić. Chciałem jej tylko pomóc. Nie wiem, czemu ona tak zareagowała.
Ernest, mówiłem, jak chciałeś jej pomóc, to trzeba było ją jitnąć przez całą salę gimnastyczną. Duh. Zresztą, jak ja bym był na WF-ie z tym panem tutaj, z tym panem WF-istą, ja też bym nie był w stanie skakać przez kozła. Wyobrażacie sobie, jakie to musi być trudne, skakać przez kozła, gdy ma się ciągłego bonera?
No cześć, gruba świnio. Co tam jest? Co tam żresz?
Co tam?
Pokaż!
No pokaż, no podziel się.
Podziel się z nami.
Czekolada mleczna.
Czekolada mleczna.
A co czytasz?
A co czytasz?
Jakieś same nudy, powiem ci.
A jakieś nudy. Wiesz co? Tam jest super dział z książkami kucharskimi, wiesz?
Zostaw. Wydaje mi się, że gdybyśmy tutaj nie przyszły, to by sama zeżarła tą czekoladę.
Cała się ubrudziła.
Jak zwykle świnia to świnia, co zrobisz?
No tak. Zupy je chochlą, drugie dania widłami.
Albo ręką.
Ponawiam moją petycję. Ja już kiedyś ją złożyłem. Jakiś czas temu, podczas pierwszego maratonu. Ponawiam moją petycję. W przypadku niektórych uczniów można ich będzie bić w twarz, ok? Nauczyciel będzie miał prawo uderzyć ucznia w twarz. W niektórych przypadkach, dobra? Podpisujcie się pod moją petycją, proszę.
To z tym kozłem to już nawet nie masz co próbować.
Ona już go praktycznie nie przeskakuje.
Nie, ona w ogóle się
Dosłownie 2 dni i już go nie
Niedługo się będzie turlać.
nie odbije się od ziemi, proszę cię.
przeskoczy.
Ona już się nawet nie będzie w stanie
Jak piłka.
Potem się zawali już.
ruszyć. Będziemy ją turlać po tej podłodze.
Nie będzie
Gruba jesteś.
Przestańcie!
Ej, no ale
Ale halo!
Ale zostaw czekoladę.
chociaż zostawić, nie?
Ale meme, śmiesznie. Doprowadźmy koleżankę do samobójstwa.
Gdy Róża, jedna z przyjaciółek Uli, chce wyrzucić komórkę Beaty do śmieci, Ula ją powstrzymuje.
Trzeba zobaczyć, jak królowa świń pozuje, nie?
A może lepiej zostawmy ją.
No nie, no dziewczyny, bierzemy jeszcze jakieś fajne focie,
Ten telefon. Myślisz?
No w sumie taki żarcik zrobimy.
powysyłamy.
Ula! Ula, my to już kiedyś przerabialiśmy. Ja bym naprawdę uderzył tą Ulę. Autentycznie bym tą Ulę uderzył, gdyby nie jej te piękne czarne oczy.
Jezu, ej, ej, nie wierzę.
Ej, patrz. Raz, dwa, trzy, cztery.
2, 3, 4 kanapki! O Boże.
Co to jest?
Ej, koszulka, kocham fast foody. Nie no, świetnie.
Ta bluza to do zakrycia tłuszczu.
No święto.
Jeden obiadek to za mało.
No ja za całą rodzinę.
Ej, dawaj dalej. Ojej.
A to chyba nie ma problemu z apetytem.
No i ogólnie tylko wspina się na...
Kto robi sobie takie zdjęcia swoim telefonem prywatnym, dobra? Kto robi sobie takie... Zajrzałem do mojej galerii, nieważne.
Ernest!
No?
Chodź na chwilę.
Chodź tu na chwilę, musisz to zobaczyć.
Zobacz, zobacz. Czekaj, pokaż mu to najlepsze.
O, to jest najlepsze.
To.
Patrz tu.
Co to jest?
To jest zdjęcia.
Patrz.
Co to jest?
Co to jest? Kto to jest?
Czy to jest jej ojciec?
Ojciec?
Kochana Beatko, jesteś najwspanialszą córeczką, jaką mogę sobie tylko wyobrazić. Jesteś silną, piękną dziewczyną. Pamiętaj, że tatuś cię bardzo kocha i zawsze będę cię kochał. Nawet kiedy już zabraknie mnie, to na poprawę humoru obejrzyj sobie ten filmik. Może to ci pomoże przetrwać ten najtrudniejszy moment.
Trochę to słabe, gościu. Naprawdę trochę to słabe, gościu. Słabe, że nazwała ten filmik Chory Tata MP4.
Dla mnie to posunęło się za daleko. O wiele. To już nie było w ramach żartu.
Nie no, ale spoko, jakby tej dziewczynie nie umierał akurat tata, to by było spoko, można by było nadal się śmiać z tego, że jest gruba, to wtedy nie ma problemu, ale jak tata umiera, to nie, przesadziliśmy, przepraszam, ziomik, sorry.
Ernest zabrał uczennicom komórkę Beaty i zaczął jej szukać.
Beata!
A Beata tam w śmietniku zjada resztki. Jestem otyły, mam cukrzycę, mogę się śmiać z tego, z innych grubych ludzi. Przestańcie.
Mama odeszła kilka lat temu, kiedy zachorował mój tato. Teraz cały dom jest na mojej głowie i ja muszę się nim opiekować.
One się ze mnie wyśmiewały, a nawet nie wiedziały, jak wygląda moja sytuacja w domu. Nie chcę, żeby umarł.
Beata, zdaję sobie sprawę, jakie to musi być ciężkie, ale naprawdę przepraszam cię bardzo.
Słuchaj, chciałyśmy cię strasznie przeprosić, bo...
Zachowałyśmy się jak idiotki.
Naprawdę. I po prostu znalazłyśmy twój telefon.
Macie, lekcja życiowa. Macie problemy w szkole, wyzywają was od grubasów. Umierający tata to jest rozwiązanie na wszystko.
I ten filmik i... No po prostu jest mi strasznie głupio, że się z ciebie śmiałyśmy. My nie miałyśmy pojęcia, w ogóle mogłaś nam powiedzieć przecież.
No dobra, ale po co to robiłyście w ogóle?
Nie wiem,
To jest takie śmieszne.
Nie wiem, chciałyśmy sobie znaleźć jakiegoś kozła ofiarnego, nie wiem, po prostu strasznie cię proszę, nie płacz.
Naprawdę?
Nie no, przepraszamy cię generalnie. Zostawimy cię teraz w spokoju. Aneta natomiast, ona też jest trochę taka przy tuszy i jej rodzice chyba nie umierają z tego co wiem. To ją będziemy teraz wyzywać, okej? Okej, dobra, cześć.
Nie dość, że mam ciężko w domu, to jeszcze mi zrobiłyście piekło w szkole.
Przepraszam, nie wiedziałyśmy.
Przepraszamy cię strasznie, no. Jest strasznie głupio.
Serio, powinno być wam głupio teraz.
Jest. Dobra, to już ci nie przeszkadzamy. Cześć, wybacz. Beata?
Tak?
Jakbyś chciała, to idziemy dzisiaj na miasto. Może pójdziesz z nami?
W tej naprawdę porąbanej sytuacji to, że te trzy dziewczyny ją przeprosiły, naprawdę nie jest wystarczające, okej? Tak przynajmniej po jednej muce powinna teraz... Jak ona się nazywa w ogóle? Beata. Ała, kurwa, ała. Beata powinna przynajmniej po jednej muce walnąć każdej z tych dziewczyn. Dopiero wtedy było okej i fair.
I mogę. Opiekuję się za to.
To może kiedy indziej.
Okej.
Jest mi głupio. Okropnie się zachowałyśmy. Nie powinnyśmy tak do niej się odzywać, zwłaszcza że nie wiedziałyśmy, co ma za sobą i właściwie nic o niej nie wiedziałyśmy. I właściwie nabijałyśmy się tylko z jej wyglądu.
No w szkole zawsze jest ktoś prześladowany, no tak już po prostu jest. Ale Ulka i te jej psiapsiółki, ja już się po prostu nie będę wypowiadać na ich temat. Mam przynajmniej nadzieję, że teraz w stosunku do Beaty zaczną zachowywać się normalnie. Już się boję, kto będzie ich następnym kozłem ofiarnym.
Kolejny piękny odcinek z morałem. Umierający tata jest rozwiązaniem na wszystko. Nie wierzę, że to właśnie powiedziałem. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka naszego maratonu pierwszej klasy. Jak zawsze na końcu oczywiście zapraszam was do wyrażania swojej opinii w komentarzach. Możecie mi napisać, że jestem supi dupi kolega. Jestem fajny bardzo. Mam problemy z depresją ostatnio. Napiszcie mi coś miłego. No i wiecie, mam też Twitcha. Niechcący. Aha, snajper.
Kurwo ty. Wow! Widzieliście to? Czy wy to... Mam, get the camera! Mam, get the camera! Mam też Instagrama, to też tam też zapraszam. Dzięki wielkie za zobaczenie w następnym odcinku. Czołem. Dub. Skrrr.